Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli tam też faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i z Jeruzalem. A była w nim moc pańska, tak że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś mężczyźni, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc w żaden sposób go przenieść z powodu tłumu, weszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem na sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczone są ci twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli się zastanawiać i mówić, kimże on jest, że wypowiada bluźnierstwa. Któż może odpuścić grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i w odpowiedzi na nie rzekł do nich: co za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć? Odpuszczone są ci twoje grzechy? Czy powiedzieć: wstań i chodź? Otóż żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów, rzekł do sparaliżowanego, mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do swego domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich, wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, ten drugi dzień naszych adwentowych rekolekcji ma nas przygotować na spotkanie przychodzącego Boga i ma nam odpowiedzieć na jakże ważne pytanie, kiedyż to przyjście nastąpi. W potocznym rozumieniu mówimy, że Adwent to oczekiwanie na święta Narodzenia Pańskiego, które po nim przypadają. Ale gdyby tylko o te święta i kolejną historyczną pamiątkę Narodzenia Zbawiciela chodziło, to po cóż byłyby wszystkie wezwania proroka Izajasza i słowa Chrystusa z Ewangelii: czuwajcie, bo bo nie znacie dnia ani godziny. Moglibyśmy odliczać poszczególne dni do Wigilii, a potem uroczystości, którą Kościół od tysiąca sześciuset mniej więcej lat pozwala nam obchodzić dnia dwudziestego piątego grudnia. O jakie więc przyjście idzie? Chrystus Pan powie, że chodzi o to ostateczne przyjście, to, które Kościół nazwie paruzją, czyli końcem czasów. A my w potocznym znów rozumieniu trochę tę nazwę zmieniamy i mówimy nie koniec czasów, a koniec świata. Może niektórzy chcieliby, żeby taki koniec świata rzeczywiście nastąpił, bo on się wydaje sprawiedliwy, bo wtedy i ci ze wschodu, i z zachodu, bogaci i biedni, młodzi i starsi równo by czas ziemskiego życia skończyli. Ale kiedy ten koniec nastąpi? Przeżyliśmy, co starsi pamiętają, i ten z roku dwutysięcznego, i ten z roku dwa tysiące dwunastego, i jeszcze wiele innych, którym straszyli nas nasi naukowcy, wieszcze i przepowiadacze. I skoro żyjemy, to znaczy, że żaden z nich się nie sprawdził. Kiedy ten koniec świata miałby nastąpić? W siódmym wieku święty Izydor z Sewilli, wczesnochrześcijański pisarz, tak mówił. Człowiek nie zdoła swoim rozumem objąć czasu, który pozostał światu do jego zakończenia. Niech więc każdy myśli o godzinie swojej śmierci, bo to będzie dla niego koniec świata. A więc, kochani, odkrywamy, że tak naprawdę Adwent, zwłaszcza w tej jego pierwszej części, którą ciągle w Kościele przeżywamy, przygotowuje nas do śmierci. Nie lubimy mówić o śmierci. Nie lubimy myśleć o śmierci. I dzisiejszy świat robi wiele, aby naszą perspektywę życia skrócić i zamknąć w doczesności. Abyśmy nawet i w Kościele mówili o zmianach klimatycznych, osobach wykluczonych, o tym, żeby nam się wszystkim przyjemnie i zgodnie na tym świecie żyło. Tak jakby to ziemskie życie miało trwać i trwać i trwać. Pewnie dziesięć lat temu z małą górką papież Benedykt szesnasty w jednej ze środowych katechez wygłosił następującą tezę: śmierć stała się tematem zakazanym. Tylko pytanie, czy wystarczy o niej nie myśleć, żeby ona nie nadeszła?
Moi rodzice mieli serdecznych znajomych. Ludzi, na których zawsze można było liczyć, którzy nigdy nie opuścili mszy świętych, ani rekolekcji. Swoje dzieci wychowali w katolickiej wierze i ze wszystkimi sakramentami, ale ta rodzina w jednym od naszej się różniła. Tam się nigdy nie mówiło o śmierci, tam się nigdy nie chodziło na cmentarz, tam się nigdy nikt nie wybierał na pogrzeby. Cała rodzina trzypokoleniowa zgodnie żyła w dużym mieszkaniu w bloku. W średnim pokoju dziadkowie, w najstarszym naj, rodzice, w największym i w najmniejszym dzieci. Już dorastające, bo rodzice byli trochę starsi ode mnie, od moich rodziców dzieci troszeczkę starsze ode mnie, a dziadkowie już rzeczywiście wzbogaceni wiekowo. I zastanawialiśmy się tylko nieraz, co to będzie, jak, jak ktoś z nich umrze, co wtedy? Nie trzeba było długo czekać, bo zmarła babcia. Starsza pani, którą zawsze pamiętam w swoim fotelu, siedziała z różańcem w ręku. Wierzcie mi, kochani, jeszcze dobrze z pogrzebu nie wrócili. Wszystkie rzeczy po babci już były wymiecione, pokój przemalowany, przestawiony, tak jakby jej nigdy nie było. Owszem, przybyła rocznica śmierci i jedna króciuteńka wizyta na cmentarzu. Ale dalej tak, jakby jej w tej rodzinie nikt nigdy nie wspominał. I tak upływały miesiące i lata do czasu. Pewnej nocy dorastająca już w sumie nieomal dorosła córka tychże państwa ma dziwny sen. Śni się jej, że jest małą dziewczynką, bawi się przed blokiem w piaskownicy z koleżankami i widzi swoją babcię, która raźno z zakupami wraca z miasta. Krzyczy babciu, babciu, ale babcia ją ignoruje i już jest pod klatką domu, w którym mieszkają. Więc ona rzuca zabawki, biegnie, łapie babcię za rękaw. Babciu, dlaczego nie chcesz ze mną rozmawiać? A babcia ciągle we śnie odpowiada wnuczce: wnusiu, bo ja umarłam, a wy się mnie boicie. Ale babciu, ja już się teraz ciebie nie boję, porozmawiaj ze mną, prosi wnuczka. A babcia delikatnie odpychając ją, wchodzi do klatki i tak przez ramię rzuca: dzisiaj, wnusiu, nie mam dla ciebie czasu. Dzisiaj przyszłam do dziadka. I w tym momencie dziewczyna się budzi, bo w domu jest płacz i krzyk. Co do jednej chwili, w tym momencie dziadek umiera. Czy można uciec przed tematem śmierci? Kochani, nie liczcie, że temat śmierci będzie podjęty w szkole. Dzisiejsza szkoła i edukacja konsekwentnie go omija. Sto, dwieście lat temu każde dziecko wiedziało, jak wygląda śmierć, bo ludzie umierali w domu. Dziś wypchniemy ich do hospicjów, szpitali A dzieci będziemy kierować ku drugiemu biegunowi ludzkiego życia. Nie ku końcowi, ale ku początkowi. Dzisiaj każde dziecko, i to z pierwszych klas podstawówki, bardzo dobrze wie, skąd się biorą dzieci, co zrobić, żeby dzieci były. Bardzo szybko dowiedzą się także i na lekcjach, co zrobić, żeby dzieci nie było. Nie ma co im opowiadać o kapuście i innych tego typu historiach. Kiedyś w jednej z pierwszych klas zrobiłem takie doświadczenie, że przy temacie o rodzinie rozdałem, chłopców wziąłem osobno, dziewczynki osobno, takie obrazki, żeby ułożyć w pewną historyjkę. Chłopak i dziewczyna z kwiatkiem, niby zakochani. Potem, jak wychodzą w welonie i z muszką z kościoła, to po ślubie. Potem spacerują, a u dziewczyny charakterystyczny dla ciąży brzuch, potem z kołyską, potem kilkoro dzieci. Ale coś mnie podkusiło, dołożyłem do tych wszystkich obrazków taki obrazek, gdzie bocian, szeroko skrzydła rozpostarte i kołyskę w dziobie niesie. I mówię, która drużyna pierwsza zdobędzie, stawiam piątki. Zobaczymy, czy chłopcy, czy dziewczyny, ale trzeba wykorzystać wszystkie obrazki. Za moment zakotłowało się u jednych i drugich, nieomal równo skończyli, ale patrzę i w jednej, i w drugiej drużynie obrazek z bocianem złośliwie na bok odłożony. Więc pytam, a ten obrazek to dlaczego nie? I wtedy jeden z dzielnych dżentelmenów tak mnie trochę na bok wziął i mówi, pokazując na tego bociana, proszę księdza, ksiądz to może jeszcze w to wierzy, ale tak naprawdę to bocian dzieci nie przynosi. Ja wiem, bo mi tata mówił. Kochani, mistrzostwo świata, jeśli młody człowiek dowiaduje się o wszystkich aspektach życia, także i tego seksualnego od swojego ojca. Bo po pierwsze gwarancja rzetelnej wiedzy, a po drugie potem gwarancja, że nikt mu tej wiedzy tak łatwo z głowy nie wyrwie. Ksiądz to może jeszcze w to wierzy, ale bocian nie. Kochani, dlaczego boimy się śmierci? Z takim pytaniem zwróciłem się kiedyś do swoich uczniów w renomowanym łukowskim liceum. I tam mniej więcej zrodziła się myśl tej dzisiejszej adwentowej konferencji. Dlaczego boicie się śmierci? Okazało się, że moi uczniowie mniej więcej dziesięć lat temu mieli ten sam pogląd na sprawę, co papież Benedykt szesnasty. Młode pokolenie się wcale od Kościoła w tym względzie nie oddaliło. Boimy się śmierci, bo boimy się, kochani, starości, niedołęstwa, choroby i cierpienia, bo daliśmy sobie wmówić, że człowiek jest szczęśliwy tylko wtedy, kiedy jest piękny, młody i kiedy wszystkie jego narządy i tkanki działają bez zarzutu. I robimy wszystko, żeby nam się ta młodość przedłużyła nieomal w nieskończoność i wtedy wydaje nam się, że będziemy żyli wiecznie.
Słynny autor trylogii Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, Władimir Głuchowski, w jednej z innych ze swoich powieści futu kropka re kreśli obraz społeczeństwa, w którym wszyscy będą żyli wiecznie, bo wzięli specjalną szczepionkę. Ale pod warunkiem, że nie będą mieli dzieci. Jeśli ktoś miałby mieć dzieci, to tym samym oddaje im swoją nieśmiertelność, będzie się starzał. I każdy objaw i każda oznaka starości niejako wyrzuca go ze społeczeństwa. I my, kochani, trochę tak żyjemy. Proste doświadczenie. Jeśli wam teraz powiem, kochani, jak wy mądrze wyglądacie, no to tak siedzicie i nie, nie, nie wiecie. Żartuję, dokuczam, prowokuję. No to jak wam powiem, kochani, a jak wy bogato wyglądacie. A to sobie myślicie, czy ja przypadkiem ze skarbówką nie mam jakichś powiązań? Nie mam. Ale jeśli wam powiem, jak wy młodo wyglądacie, dwadzieścia lat temu tutaj przyszedłem, wyście się nic nie zmienili, a to każdy się uśmiechnie, dziękuję, tak, no człowiek się stara, robi co może. Tak właśnie żyje dzisiejszy człowiek. Bo wydaje mu się, że te wszystkie przedłużanie młodości to go, to go przed starością, a tym samym śmiercią ocali. Dlaczego boimy się śmierci? Bo boimy się zostawić życie i ten świat. Bo każdy z nas kocha siebie w tym świecie i chciałby się tym światem cieszyć, może domem, który w końcu zbudował i ocieplił, może emeryturą, którą mu chociaż trochę podnieśli, może gospodarstwem czy firmą, na którą całe życie pracował. A śmierć powie krótko, trzeba to będzie wszystko zostawić i co dalej? Kiedyś mi jeden starszy już mężczyzna przy okazji namaszczenia chorych i wizyty z tym związanej mówi, proszę księdza, boję się myśleć o śmierci. Właściciel potężnego sadu, kilkanaście ładnych hektarów ślicznych jabłonek. Mówi, jak umierał mu dziadek, to wiedział, że ojciec to przejmie. Jak umierał ojciec, to było wiadomo, że ja na tym zostanę. A ja będę umierał i to wszystko w obce ręce pójdzie. Dzieci poszły do miasta. Wnuczek mi trochę pomagał, zapytałem, czy ty byś nie chciał tutaj wrócić. I on mówi, dziadku, u ciebie na wsi słabe Wi-Fi, wracam do miasta. Boję się myśleć o śmierci. Jest takie cierpkie dosyć, bo żydowskie przysłowia są mądre, ale cierpkie. I ono mówi tak, jak się człowiek rodzi, to się rodzi z zaciśniętymi piąstkami. Pewnie każdy z nas ma takie zdjęcie dzieci czy wnuków. Tak jakby chciał światu powiedzieć, złapię cię i przyciągnę do siebie. A jak umiera? A jak umiera, to umiera z rozłożonymi dłońmi, bo mówi, patrzcie, niczego ze sobą nie zabieram.
I żebyśmy się nie przywiązywali tylko do żydowskich mądrości, to Polska jest też dobra, tylko krótsza. Śmiertelna koszula nie ma kieszeni. Nic ze sobą nie zabiorę. Dlaczego boimy się śmierci? Boimy się śmierci, kochani, bo nie wiemy, co jest dalej. A to o tym pięknie pisze papież Benedykt, kiedy powie, że to jest niestety nasze ślepe zaufanie nauce i to rozumiane jako nauka, która doświadczalnie nam coś potwierdza. No bo jak doświadczalnie i naukowo potwierdzić, że coś w ogóle poza tą bramą śmierci istnieje? Kiedyś jak coś naukowcy radzieccy potwierdzili, to było. Dzisiaj mamy naukowców amerykańskich, a tutaj dalej jesteśmy jak małe dzieci. Jak człowiek jedzie do obcego kraju, to sprawdza, czy hotel rzeczywiście stoi, czy jest czysto. Jak przyjeżdża do parafii głosić rekolekcję, to najpierw pyta proboszcza, czy jest ciepło w kościele i czy nagłośnienie dobre. Chyba że dwadzieścia lat temu tu pracował, to ma trochę łatwiej. A tutaj popatrzmy, najważniejsza podróż ludzkiego życia przez bramę śmierci. I my nie wiemy, bo nam nauka nie powiedziała, bo nikt nie udowodnił. Kiedyś rozmawiałem z pełniącym obowiązki dyrektora Państwowego Instytutu Geologicznego, czyli człowieka, który rozdaje granty rozmaitym profesorom na badania. I on mówi, wiesz, trudna sprawa, bo ja mam tylko wyższe studia, tu przychodzą docenci, profesorowie, inżynierowie, a ja mam zdecydować, czy dać im pieniądze na rozwój polskiej nauki. I mówi, przychodzi pan profesor i mówi, poproszę o grant na badanie populacji mrówek na Marsie. No więc ja się żachnąłem, przecież na Marsie nie ma mrówek. A on mówi, tak, ale ja to zamierzam naukowo udowodnić. Kto nam udowodni, że jest życie po śmierci? Nie wiemy i dlatego szukamy życie po życiu, życie po śmierci, trafiona przez piorun. Mnóstwo filmów, filmików, książek, książeczek, mądrych, a czasem głupich, które mają nam pomóc. I chyba zapominamy, że jest tylko jeden, który bramę śmierci przekroczył, a potem wrócił w wielkanocny poranek i że to, że to jego trzeba pytać i jemu trzeba ufać. Dlaczego boimy się śmierci? Boimy się śmierci, kochani, bo mamy przeczucie, że jest sąd i Boża sprawiedliwość. A każdy z nas ma w życiu takie stroniczki, do których sam nie zagląda i nie chciałby, żeby ktoś to kiedykolwiek odkrył.
Kiedyś jeden z kapłanów pracujący w hospicjum opowiadał o niezwykłym spotkaniu. No właśnie, emerytowany pułkownik Ludowego Wojska Polskiego, ale jak człowiek leży w piżamie, to mu tam gwiazdek nie dają, więc wyglądał zupełnie normalnie. Poprosił o rozmowę kapłana. Mówi, boję się umierać. Chyba nie jestem wierzący, to pewnie nie będę się spowiadał. Boję się śmierci. Mówi, wie ksiądz, różne rzeczy się tam robiło w tym wojsku. Takie fajne, bezosobowe określenie. Sądy też różne były, czasem się tam stawało, ale to człowiek wiedział, jaki będzie wynik, bo to, bo to tak tam wyglądało. Ale teraz mam przeczucie, że po śmierci to będzie jakaś sprawiedliwość i tam się nic nie ukryje. Boję się śmierci. Ale namówił go ten ksiądz na spowiedź. Mimo że pewnie wiele lat nie był. I już po spowiedzi, po rozgrzeszeniu, po namaszczeniu chorych, przyjęciu Komunii Świętej, pułkownik spojrzał na kapłana i mówi, już się nie boję. Ja już swój wyrok otrzymałem. Uniewinnienie. Kochani, każdy z nas w czasie rekolekcji taki wyrok może uzyskać, bo jutro też będą kapłani i spowiedź. A ci, którzy trzy dni uczestniczyli i jutro Komunię Świętą przyjmą, mogą zyskać dar odpustu zupełnego po to, żeby nawet doczesna kara była im oszczędzona. Dlaczego boimy się śmierci? Kiedyś jedna z klas złośliwie mnie zapytała, to teraz niech ksiądz powie, czemu ksiądz się boi, bo pewnie też się boi. I mi wtedy przyszła do głowy scena z powieści Bułhakowa Mistrz i Małgorzata i takie zdanie, które wyraża profesor Woland. Czytający to wiedzą, że on uosabia złego ducha. A on mówi tak, to, że człowiek jest śmiertelny, to jeszcze pół biedy. Gorzej, że człowiek bywa niespodziewanie śmiertelny. Nie wiemy, kiedy śmierć nastąpi. I dlatego chyba tak bardzo chcielibyśmy przed nią uciec. I dlatego tak bardzo się boimy. Owszem, niektórzy pytają wróżek, szukają odpowiedzi na stronie w w w kropka poznaj datę swojej śmierci kropka p l, ale my wiemy, że, że to raczej dziecinne zabawy i głupoty, aniżeli prawdziwa wiedza. A skoro nie wiemy kiedy, to zawsze jest możliwość, że każdy dzień będzie ostatnim. Kochani, kiedyś po jednym z doświadczeń życiowych, które mnie spotkały po poważnym wypadku samochodowym, ktoś ze starszych kapłanów, on już też jest po drugiej stronie, dał mi taką radę: jak wsiadasz do samochodu, to pomódl się za wszystkich, którzy zginęli na tej drodze, którą będziesz jechał. Im będziesz mógł pomóc, a i sam szczęśliwie do celu dojedziesz.
I ja już od dobrych kilkunastu lat tak robię. I wam też tę radę dalej sprzedaję. I jeśli widzę taki krzyż na poboczu, a często jeszcze znicz czy kwiaty, to wieczny odpoczynek odmawiam za tego, który tam życie skończył. Ale muszę wam się przyznać, że nawet z Komarno jadąc jest parę takich miejsc, że jeszcze jednego wiecznego odpoczynku nie skończę, następny krzyż i trzeba od nowa zaczynać. No albo ja za szybko jeżdżę, albo tych krzyży jest tak dużo. A każdy taki krzyż to znak, że ktoś tutaj swoje życie tragicznie skończył. Może już jechał i myślał, co będzie robił, jak dojedzie. Może był spóźniony, a może jechał z komfortem, że wszystko ma w ręku i wszystko będzie tak, jak to sobie wymarzył. I nie wiedział, że tam tir z podporządkowanej albo łoś za chwilę wyskoczy, albo będzie ślisko i się wokół drzewa owinie. Gdyby wiedział, to by w domu został, pierzyną by się przykrył, cały dzień by przeleżał. Ale nie wiedział. To, że człowiek jest śmiertelny, to jest pół biedy. Gorzej, że bywa niespodziewanie śmiertelny. Kochani, Kościół nam tej prawdy o śmierci nie cukruje i nie mówi, że jak będziesz siedział w każdej mszy świętej niedzielnej w pierwszej ławce i duży banknot na tacę dasz, to cię śmierć ominie. Takiej obietnicy nigdy nie znajdziemy. I Kościół nigdy nie będzie nam mówił o tym, że tą śmierć da się gdzieś w nieskończoność odsunąć. Ale Kościół każe nam się modlić i to w suplikacji ostatnie lata bardzo często żeśmy powtarzali. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Ale jak żyć, żeby ta śmierć nagłą i niespodziewaną się nie okazała? I co zrobić, żeby się śmierci nie bać? To są, kochani, pytania, na które odpowiemy sobie jutro. Zapraszam serdecznie. A dziś, żeby choć trochę do Ewangelii nawiązać, to może warto w niej dostrzec nie tylko Jezusa, który ma moc odpuszczania grzechów, i nie tylko człowieka, któremu się taka gratka trafiła, ale też tych, którzy go do spotkania z Jezusem doprowadzili. Pewnie nie pytali o zgodę, bo skoro, skoro sparaliżowany, to i mówić nie mógł. Może gdyby zapytali, to by powiedział, że kiedyś sam dojdzie, albo niech mu się nie wtrącają, bo to jego życie, a oni go po prostu przynieśli. I może myśmy powinni być choć trochę do tych czterech bezimiennych bohaterów podobni. Bo może dzieciom czy wnukom trzeba takiej pomocy, żeby oni też się z Chrystusem dziś w rekolekcjach spotkali.
I na spotkanie w świętach Narodzenia Pańskiego i w tej ostatecznej godzinie śmierci też byli gotowi. Bo Bóg przyjdzie nie po to, żeby nas potępić, ale tak jak śpiewaliśmy w psalmie, oto Bóg przyjdzie, ażeby nas zbawić. Amen.